Dzień dobry, przed mikrofonem Katarzyna Fortuna, w studiu Agnieszka Wenderska i Michał Sowiński. Zapraszamy na wspólny podcast Radia Kraków i Festiwalu Conrada.
Cześć, słuchacie Mapy Conrada, krótkiego przewodnika po siedemnastej edycji Festiwalu Conrada, współorganizowanego przez Miasto Kraków, Krakowskie Biuro Festiwalowe i Fundację Tygodnika Powszechnego.
Razem pomagamy wam odnaleźć się w tym labiryncie literackim. Podpowiadamy, na co zwrócić uwagę, kogo posłuchać i jak najlepiej zaplanować swój pobyt na tegorocznej edycji festiwalu, która odbędzie się między dwudziestym a dwudziestym szóstym października, przede wszystkim w Małopolskim Ogrodzie Sztuki w Krakowie.
Michale, przed nami siedemnasta edycja Festiwalu Conrada. W tym roku e, Festiwal Conrada odbywa się pod hasłem Nadziei Radykalnej. Spotykamy się głównie w Małopolskim Ogrodzie Sztuki na scenie M O S Teatru imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie, który jest partnerem strategicznym festiwalu. Część spotkań odbędzie się również w Pałacu Potockich przy krakowskim Rynku. Będą spotkania w kameralnych księgarniach, będzie, będą spotkania w Aptece Designu i w wielu, wielu innych miejscach. I celem naszego podcastu, mini podcastu pod tytułem Mapa Conrada jest to, żeby pomóc się naszym słuchaczom odnaleźć w tym całym natłoku wydarzeń. Festiwal Conrada co roku to niemal sto wydarzeń i nawet z perspektywy organizatorów e, musimy przyznać, że czasem jest łatwo się pogubić w tym co, gdzie, jak i kiedy. Dlatego postanowiliśmy przygotować dla Państwa taki mini e, przewodnik po tymże festiwalu. Nie będziemy w stanie opowiedzieć o wszystkich e, wydarzeniach. E, przed nami cztery odcinki, cztery krótkie odcinki, w których postaramy się zainteresować Państwa jakąś częścią wydarzeń i zachęcić do tego, żebyście zajrzeli na stronę konrad festiwal kropka p l, gdzie znajdzie się cały pełny program wydarzeń. My z Michałem reprezentujemy jednego ze współorganizatorów festiwalu, Fundację Tygodnika Powszechnego, i w zespole komunikacji współpracujemy ściśle z Łukaszem Łozińskim i Marcinem Achtabowskim, których serdecznie pozdrawiamy z krakowskiego <laughs> biura festiwalowego.
Tak, i ten odcinek postanowiliśmy nazwać Nadzieja Radykalna, czyli tak jak, tak jak, na, tak jak brzmi hasło przewodnie tegorocznej edycji. Co, powiemy dwa słowa może, co? O czym, o czym, o czym jest Nadzieja Radykalna?
Tak jest.
Nadzieja Radykalna to hasło wymyślone przez Jonathana Leara, amerykańskiego antropologa, filozofa, socjologa, który w ten sposób chciał opisać dość nietypową sytuację północnoamerykańskiego plemienia, które nazywało się Wrony. I musiało ono się zmierzyć z dosyć nietypową, może i typową dla, dla, dla ludów północnej Ameryki sytuacją, w pewnym sensie typową, bo musieli wymyślić na nowo swoją przyszłość. Musieli wymyślić to, kim są, kim chcą być, W sytuacji, w której ich świat runął. Ich świat runął, jak łatwo się domyślić, z powodu ingerencji białego człowieka i jego ekspansji. Przestali mieć, przestali mieć to, co konstytuowało ich kulturę. Przestali móc polować na bizony, nie mogli już być plemieniem wędrownym. Więc musieli zrobić coś, co zmieni ich sytuację, sprawi, że będą mieli właśnie jakąkolwiek sposób, jakikolwiek sposób myślenia o przyszłości. I koncepcja nadziei radykalnej jest właśnie czymś takim. Jest um, skonfrontowaniem się z czymś, co um, dopiero nadejdzie, z czymś, czego nie potrafimy sobie wyobrazić w tym momencie, z czymś, co jest paradoksalne w swojej strukturze, bo e, ciężko mieć nadzieję na coś, e, jeżeli się nie wie na co. Ale właśnie o tą paradoksalną strukturę nam chodzi. E, O paradoksalną strukturę tego, co też może dać nam literatura, co nam może powiedzieć o przyszłości, ale też o nas samych.
Dzięki, Michale, za to wprowadzenie do, do tematu, do hasła przewodniego tegorocznej edycji. Jeśli e, chcielibyście poczytać i więcej na ten temat i zastanowić się, to w magazynie Conrad, wydawanym w Tygodniku Powszechnym, który jest bezpłatnie dostępny na stronie Tygodnika Powszechnego, jest esej dyrektorki kreatywnej festiwalu Olgi Drendy, która, która też o nadziei radykalnej opowiada. Magazyny w tym roku ukazały się trzy i wszystkie są bezpłatnie dostępne, tak jak powiedziałam, w serwisie Tygodnika Powszechnego. Jonathan Lear nie będzie osobiście naszym gościem w tym roku, będzie, będzie przyświecał tej edycji Festiwalu Conrada, ale mamy innych świetnych gości, o których tutaj sobie porozmawiamy. I pierwszym z nich jest Colm Tóibín. Był już kiedyś na Festiwalu Conrada, teraz odwiedza nas ponownie.
Tak, po ośmiu latach wraca do nas Colm Tóibín, irlandzki pisarz. Coraz lepiej chyba znany u nas, wychodzą jego kolejne książki. Bardzo ciekawa postać, uważany za mistrza irlandzkiej prozy, wielka postać anglosaskiej literatury, tłumaczony na wiele języków, zdobywca wszystkich najważniejszych chyba nagród tego świata literackiego. Um, u nas, u nas będzie, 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 odbędzie się z nim spotkanie dwudziestego czwartego października i będę miał wielką przyjemność je poprowadzić, jako że jest to jeden z moich ulubionych chyba pisarzy. Na pewno jeden z ulubionych <laughs> podczas tej edycji. To jest to pisarz, który, jak to każdy Irlandczyk, pisze dużo o Irlandii. Pisze o Irlandii, ale też pisze o emigracji, no bo to się, to, te, te dwa tematy się ściśle wiążą, wiążą ze sobą. Taką książką, którą chyba, jeżeli, jeżeli, nie, nie, jeżeli nie znacie go, albo jeżeli chcielibyście jakoś wrócić do niego, to chyba najlepszą książką jest Brooklyn. Teraz właśnie wznowiona książka. Część, pierwsza część trylogii, która w ogóle um, rozgrywa się właśnie w, w Ameryce.
I opowiada o, o kobiecie, o dziewczynie, która z małego irlandzkiego miasteczka, zresztą Tóibín uwielbia te małe, małe irlandzkie miasteczka, sam pochodzi z jednego z i jest, jest no absolutnie, absolutnym doskonałym portrecistą tego typu małych społeczności. No i też ta, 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 że bohaterka Alice no właśnie wyjeżdża, na, wyjeżdża do Brooklynu i próbuje się odnaleźć w tym, w tym nowym miejscu. To jest taka ciekawa zawsze emigracja u niego, bo to jest emigracja też wewnątrz jakby jednego języka, języka angielskiego, ale jednocześnie są to dwa zupełnie różne światy. Dzieje się to gdzieś w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych dwudziestego wieku i kontrast między tą um, konserwatywną, katolicką Irlandią a, a, a Ameryką no jest, jest niesamowity i każda, i próbuje jakby odnaleźć się w tym świecie, zbudować sobie życie na nowo. Nie zawsze się to udaje. Gdy wraca, wraca po paru latach do domu, nie czuje się tam już u siebie. Nie czuje się też u siebie w, w Brooklynie, więc jest taką postacią, no typową postacią tojbinowską, że tak powiem, czyli rozdartą gdzieś tam w połowie. A jednocześnie właśnie próbującą gdzieś w tym, w tym wszystkim odnaleźć tej codzienności, odnaleźć siebie, odnaleźć swoje mm, drobne szczęścia, drobne olśnienia. Um, czyli jakby no mamy w Brooklynie mamy to, co u Tóibína najlepsze, czyli właśnie taką co, co, codzienność, która, która gdzieś tam w tle nam majaczy i błyszczy, w której się kryją pewne, pewne tajemnice. No ale kryją się też właśnie rzeczy e, e, wielkie, ale zawsze gdzieś tam w ciszy i, i, i nie, nie eksponowane wprost. Tóibín zawsze obserwuje swoich bohaterów gdzieś tam z daleka i z taką bardzo przyjemną, bardzo ciekawą rezerwą i, i dystansem, takim szacunkiem, można by to powiedzieć. No ale to chyba o Tóibínie tyle.
W zeszłym roku Irland- Irlandię na festiwalu Conrada reprezentował Sebastian Barry, prawda?
Tak, tak.
Więc ja mam duże, duże oczekiwania do, co do spotkania z Tóibínem, bo mam nadzieję, że będzie, będzie tak samo, tak samo ciekawe i poruszające jak tamto. Nie żeby tutaj jedna narodowość zobowiązywała, po prostu, <laughs> po prostu pewne skojarzenia.
Tak, tak.
Spotkania z Barrym swoją drogą można posłuchać na, na kanale Konrad na Fali, zapisu audio tej rozmowy na Spotify i Apple Podcast, więc serdecznie zachęcamy.
Tak, tylko pokazuje, jaką, jaką potęgą literacką chyba jest Irlandia dzisiaj, nie? To jest coś, coś niesamowitego.
Tak,
Niewielki kraj, ale no, genialni, absolutnie współcześni pisarze irlandzcy są e, absolutnie w, w czołówce chyba najciekawszych prozaików e, dzisiaj.
tak, tak, to prawda. Ale nie tylko oni, bo mamy też ciekawego reprezentanta Austrii, który odwiedzi nas, z którym spotkanie odbędzie się we wtorek dwudziestego pierwszego października. Poprowadzi je Barbara Woźniak. Kto to jest? Daniel Wisser.
Mhm.
No też taka gwiazda austriackiej literatury, nie, nie do końca jeszcze znana w Polsce. Jedna książka.
Tak, też to książka, która tak bez echa trochę przeszła, mam wrażenie, w Polsce po tym, jak się ukazała.
Mhm.
Nie wiem, bodajże dwa, dwa lata temu.
Niestety. Tak, niestety, niestety, niestety trochę bez echa.
Mhm.
Jest to niezwykle poruszająca książka. Książka o, o chorowaniu, o cierpieniu, o, ale też o szukaniu języka do opisu, e, opisu swojej choroby i w ogóle tego doświadczenia mm, chorowania, ale też umierania, zbliżania się do śmierci. Um, wiesz, to jest bardzo ciekawa, ciekawa jest w ogóle historia i myślę, że to najlepiej opisuje, o czym jest ta książka. Tytuł książki to Królowa Gór. Um, Pamiętasz, skąd się wziął tytuł?
Tytuł wziął się stąd, że główny bohater książki spotyka na korytarzu bodajże, bodajże w szpitalu czy w, w ośrodku zdrowia dziewczynkę, która, która choruje tak jak on na stwardnienie rozsiane i e, nazywa swoją chorobę Królową Gór właśnie.
Tak, tak jakoś to wydawało mi się strasznie, strasznie poruszająca jakby ta historia właśnie, że ta dziewczynka z takim, z takim spokojem i z jakąś taką no, poetycką refleksją.
Taką, taką bajkową też właśnie jakąś, jakąś aluzję.
Mhm. Mhm, bardzo to...
Mnie ta książka, ja już ją czytałam jakiś czas temu, jak ona wyszła, wyszła w Polsce i dużo się mówi o tej książce w ten sposób, że ktoś w końcu odebrał śmierci patos i jakby wizji śmierci i tego przy, temu przygotowaniu się na śmierć patos i, i taką ostrożność w mówieniu o tej osobie. Ja mam zawsze też problem z mówieniem o tych osobach, które nie są bezpośrednio, jakby nie doświadczają tego. Wisser mówi, że on to, że jego bohater jest zainspirowany też jakby osobami innymi niż on sam. To nie są jego historie osobiste. Ale rzeczywiście tutaj tę książkę za to trzeba, za to trzeba, myślę, pochwalić, że to jest bohater, którego, którego nawet czasami nam się zdarza nie lubić. On nas irytuje i...
Tak, tak, bo to nie jest taka płytka empatia, wydaje mi się. To nie jest tak, że po prostu współczujemy mu, bo jest chory, bo jest umierający, tylko raczej traktujemy go jako taki pełnoprawny podmiot, który ma swoje, ma swój język, ma swoje, swoje złośliwości, swoją ironię, swoje poczucie humoru i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie, właśnie. Tak, jakby choroba nie stanowi jego tożsamości, nie? Wręcz przeciwnie, ta, ta choroba jest czymś gdzieś tam, z czym próbuje sobie radzić, pozostając sobą.
Tak. Mhm.
To jest, to jest, to jest bardzo, bardzo ciekawe to jak, bo nie wiem, czy powiedzieliśmy o tym, że baza tej książki jest taka, że on w wieku około czterdziestu lat, główny bohater chce...
No chcę dokonać eutanazji po prostu na, na sobie, tak, tak.
Tak, tak można powiedzieć? <laughs> Nie wiem, jakie słowa są niedozwolone. Główny bohater chce dokonać eutanazji, ale żeby, żeby te, to działanie podjąć, potrzebuje też pomocy od kogoś, bo, bo musi, żeby to przeprowadzić legalnie, wyjechać do Szwajcarii.
No i to jest, ja jestem bardzo ciekawa tego spotkania, jestem bardzo ciekawa tego, co, co Wisser nam też opowie ze swojej perspektywy i ze swojego doświadczenia pisania tej książki, bo z tego, co wiem, pisał ją bardzo długo.
Mhm. Mhm. Tak, no i y, chyba musimy przejść teraz do, do trzeciej, trzeciej, trzeciej bohaterki naszego, naszego odcinka. E, nasz odcinek nazywa się Nadzieja Radykalna i być może um, ta pisarka reprezentuje ją chyba najlepiej, a być może w ogóle na całym festiwalu, jeżeli chodzi o, o właśnie o, o nadzieję, jakiś optymizm e, literacki, rzadko spotykany zresztą we współczesnej literaturze. E, Proszę, proszę wybaczyć mój, e, mój islandzki, trudne do wymówienia e, <laughs> imię i nazwisko. E, Auður Ava Ólafsdóttir. E, Jak mówię, islandzka pisarka, autorka bardzo popularnej, no i świetnej książki, świetnie przyjętej w Polsce, Blizna. Bardzo Państwu ją polecam. Koniecznie, koniecznie, jeżeli, jeżeli jesteście zainteresowani tym, co właściwie właśnie tym, tym jakby rdzeniem naszego festiwalu, czyli tym właśnie mówieniem o, o nadziei, no to koniecznie, koniecznie ta, ta akurat powieść. Też będę miał przyjemność poprowadzić to spotkanie. Wybrałem sobie takie dwa. E, Jako organizator miałem ten przywilej, wybrałem sobie dwa.
Autoreklama w tym odcinku, Michał.
<laughs> Trochę tak, ale następnych już, następnych już nie, więc, więc spokojnie.
<laughs>
dwudziestego października. No, dwa słowa, dwa słowa właśnie o Ólafsdóttir. To, to jest, to jest pisarka, która właśnie mm, reprezentuje coś, coś niezwykle ciekawego w literaturze, bo pisze po prostu o, mm, o rzeczach niezwykle prostych, ale potwornie, <laughs> może złe słowo potwornie, ale niesamowicie poruszających, takich poruszających w dobrym sensie, takich, że dających jakoś, jakieś nadzieję, jakąś nadzieję, jakieś nawet ciepło do, wlewającą do serca. Jej historie zawsze są takie fabularnie bardzo proste. No, Blizna opowiada o człowieku, który, który po prostu w pewnym momencie wyjeżdża ze swojego kraju, żeby, żeby, żeby zostać, <laughs> żeby zostać złotą rączką w, w, w hotelu gdzieś na końcu świata, w kraju ogarniętym wojną. To wszystko jest takie dosyć metaforyczne u niej. Umie operować świetnie metaforą. Żeby nie było tak znowu za słodko, to trzeba dodać, że ten mężczyzna wyjeżdża tam, bo chce popełnić samobójstwo. No ale właśnie to <laughs> majsterkowanie, to właśnie pomaganie innym, ta skrzynka z narzędziami, taka niezwykle, metaf- niezwykle ciekawa metafora w tej książce, um, którą zabiera za sobą, um, sprawia, że jego życie, jego sposób postrzegania świata staje się coraz, um, coraz szerszy, e, coraz więcej ma jakby słów, metafor. No, można tutaj pójść tym tropem, że właśnie czym depresja, czy też właśnie jakaś takie załamanie, to jest często też jakby odbija się po prostu w języku, że zaczyna nam brakować słów, zaczyna nam coraz, coraz trudniej nam opowiadać o sobie i o świecie. No i tutaj właśnie mamy ten proces odwrotny, że takie odzyskiwanie siebie, odzyskiwanie tego świata. I to jest coś, co, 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 co jest no, no, no budujące jakoś tam, a jednocześnie właśnie dające dające nadzieję, pokazujące też, że literatura może jest w stanie opisywać coś, co wyda, wydaje się, tak jak Państwu tu opowiadam, wam opowiadam teraz, jest, może brzmieć nieco banalnie, nieco, nieco właśnie tak cukierkowo, ale to jest tak zrobione, tak przekonujące, że ja przeczytałem tę książkę jednym tchem i absolutnie, absolutnie ją wszystkim polecam. No i też polecam samą autorkę, bo, bo, bo to nie jest jedyna jej książka i na pewno nie jedyne jej jakieś ujęcie świata w ten sposób. Także jestem bardzo ciekaw tego, tego niepoprawnego, wręcz oburzającego optymizmu w dzisiejszych czasach.
Czyli nadzieja jako działanie, a nie emocja. Coś, co popycha nas dalej nawet w sytuacjach granicznych i nawet wtedy, kiedy teoretycznie nasze życie się kończy, czy to przez emigrację, czy to przez nadchodzącą, czy to przez diagnozę choroby śmiertelnej, czy po prostu decyzję o zakończeniu swojego życia.
No dokładnie, tak, tak, bo ta nadzieja może się przejawiać na najróżniejsze sposoby. Przede wszystkim, no dlatego mamy właśnie literacki festiwal, że właśnie ona się przejawia w języku na różne sposoby i, i, i właśnie w tych różnych opisach, tych różnych doświadczeń, tak wydawałoby się, no skrajnie różnych, ciężko porównać, prawda, sytuację emigranta z sytuacją osoby śmiertelnie chorej, czy też osoby w, w, w stanie de- depresyjno-samobójczym, ale, ale, ale gdzieś tam to się ma jakiś wspólny mianownik właśnie w postaci tej nadziei, która mm, jest właśnie nadzieją na coś, co trudno sobie wyobrazić w danym momencie, nie?
Mhm.
I to jest taka nadzieja wbrew trochę, wbrew światu, wbrew temu, co dookoła. I to jest myśl przewodnia naszego festiwalu w tym roku, na który jeszcze raz serdecznie wszystkich zapraszamy. dwudziestego dwudziestego szóstego października w Krakowie. Dzięki za dzisiaj i zapraszamy do następnego odcinka.
Tak jest, dziękujemy bardzo. Mapa Conrada powstała przy wsparciu Radia Kraków. Wszystkie odcinki podcastu dostępne są na stronie Radia Kraków, na kanale Konrad na Fali w Spotify i Apple Podcast oraz w serwisie Tygodnika Powszechnego. Organizatorami festiwalu są Miasto Kraków, Krakowskie Biuro Festiwalowe i Fundacja Tygodnika Powszechnego, a jego partnerami strategicznymi Tygodnik Powszechny, Allegro i Teatr imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie.